Witam, zapraszam do e, czytania z kart, e, które mają odpowiedzieć na Wasze pytania. Jeżeli macie e, pytanie, na które po prostu nie możecie nigdzie w żaden sposób e, znaleźć e, odpowiedzi, to tutaj e, być może tą odpowiedź znajdziecie. E, zapiszcie sobie na kartce cztery e, pytania. Jeżeli nie macie czterech, to wybierzcie sobie e, liczbę, którą wolicie podpisać po prostu. Jeżeli macie dwa pytania, no i na przykład chcecie pod dwójeczką i pod czwóreczką, no to pod czwóreczką i dwójeczką wypisujecie swoje pytania i za chwilę będziecie wiedzieli, jakie jest pytanie na numer ten i ten. Moi drodzy, teraz zaczynam od numeru jeden. Odpowiedź na Wasze pytanie. Odpowiedź na Wasze pytanie. Jaka jest odpowiedź na Twoje pytanie? Mhm. Jaka jest odpowiedź na Twoje pytanie? Ok. Odpowiedź na pytanie numer jeden. Odpowiedź na pytanie numer dwa. Odpowiedź na pytanie numer trzy. Odpowiedź na pytanie numer cztery. Dobrze. Moi drodzy, karty są rozłożone. Tutaj jeszcze w razie potrzeby będę dokładała. Pytań, odpowiedź na pytanie numer jeden. Jeśli pytacie, czy podejmując pewne działanie zostaniecie zranieni? Tak. Jeżeli chodzi o e, powód, dlaczego, nie będziecie zwracać uwagi na te rzeczy, na które powinniście. E, czy będziecie mieli pragnienie, czy to jest Wam pisane, aby to zrobić? Tak, Wy jesteście ciekawi e, po prostu tego e, przedsięwzięcia, te, tego, tej relacji, Wy chcecie spróbować. E, ale główną odpowiedzią jest właśnie, czy będziecie zranieni? Tak. Czy będziecie podejmować w tym kroki? Tak. E, czy osoby są jakieś w tym e, zamieszane w Waszym e, problemie, w Waszym pytaniu? Tak. Jeżeli chodzi o to, o, wszystkie na tak. No, no to, to jest właśnie na każde tutaj z tych zadanych pytań jest odpowiedź tak. Także i tutaj jeszcze powiedziałam, o co mniej więcej chodzi. Dobrze, to było czytanie numer na pytanie, odpowiedź numer jeden. Teraz e, odpowiedź na pytanie numer dwa.
E, czy Wy jesteście przez kogoś manipulowani? No to jest odpowiedź tak. Czy Wasi przyjaciele są dla Was, e, są dla Was życzliwi i szczerzy? Nie. E, czy... Mm, zaraz zobaczymy dalej, jeszcze tutaj trzeba sobie dołożyć. Czy podejmując decyzję, e, podejmę ją dobrze? Nie, nie podejmiesz dobrze decyzji. E, czy... Mm, zaraz zobaczymy jeszcze tutaj, co wychodzi. Czy uda mi się e, znaleźć nowych przyjaciół? Tak. E, czy mm, powinnam iść tą drogą, którą idę? Nie. To była odpowiedź na pytanie numer dwa. Teraz e, numer trzy. Odpowiedź na pytanie numer trzy. E, czy przyniesie Wam to szczęście? Tak. Czy Wy macie na to wpływ? Tak. Czy e, będziecie mieli e, dzieci? Nie. Czy e, sprawy ruszą się do przodu? Nie. Czy... Jeszcze tutaj sobie dołożę, bo tutaj jest... E, mhm. Czy będziecie z tego zadowoleni? Nie. Odpowiedź to była na pytanie numer trzy. Teraz numer cztery. Pytanie, odpowiedź na pytanie numer cztery. Czy będziecie musieli ciężko na to zapracować? Tak. Czy e, powinniście zostać sobą w tej sytuacji? Tak. Bądźcie sobą. To chodzi o to, abyście po prostu nie udawali kogoś, kim nie jesteście. E, Czy będziecie musieli jeszcze długo szukać? Nie. Czy... Yy, zaraz zobaczymy tutaj jeszcze. Dołożymy kartę dla pewności. Mhm. Czy będziecie mieli z, z tego korzyść? Nie. Yy, dobrze, jeszcze tutaj dołożymy kartę. Yy, czy myśli wasz partner jeszcze o kimś? Czy jest dodatkowa osoba w waszym życiu? Tak. To była odpowiedź na pytanie numer cztery. Mam nadzieję, że pomogłam. Pamiętajcie jeszcze, że to nie z każdym może rezonować. Jeżeli są jakieś sytuacje, które tutaj usłyszeliście też informacje, pamiętajcie, że zawsze karty też tarota są też po to, aby pewnym sytuacjom zapobiegać. Także wy możecie zawsze na to też wpłynąć. To, jak wy zapragniecie, jak będziecie sobie właśnie układać życie, tak będzie. Także zwróćcie uwagę po prostu na to i to odbierzcie te karty jako pomoc i na rzecz, na którą Wy po prostu macie wpływ i możecie zareagować po prostu wcześniej. E, dziękuję za obejrzenie e, takiego właśnie czytania. Dajcie znać, czy Wam się to podobało, czy chcecie więcej takich filmików. Dobrze, moi drodzy, dziękuję i zapraszam do innych filmów, czytań na miesięcznych, czytań na dzień dobry też, kartę dnia. Karty tygodniowe pojawią się na moim kanale, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze musicie na to chwileczkę poczekać. Moi drodzy, dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam. Cześć!